No dobra, słuchajcie. Jest styczeń dwa tysiące dwudziestego, a więc z mojej pokaźnej, bardzo dużej i sporawej kolekcji magazynów wygrzebałam jeszcze coś takiego. I tak, nie przewidziało wam się, dzisiaj zajmujemy się magazynem. Jest to magazyn ósmy na rok dwa tysiące osiemnasty z serii NEXO Knights. A więc no cóż, powracamy do magazynów, ponieważ tak, muszę się ich pozbyć, a poza tym e, nie chciałam od razu przechodzić do tego wielkiego openingu z Fantasy Riders, więc trzeba to jakoś pooddzielać, więc najlepszym takim rozdzielaczem są właśnie magazyny. Cześć, witam Was w kolejnym przeglądzie magazynu LEGO NEXO Knights. Kit z tym, że ta seria już się skończyła. To jest to... Myślę, że będzie to mój ulubiony jakby yy, ulubiony prezent z tych magazynów, ponieważ mamy tutaj Macy, a jest, a jest to yy, moja ulubiona postać na równi z Aaronem z NEXO Knights, więc się cieszę. W każdym razie yy, kosztowało to dwanaście złotych jeszcze, więc miło i przyjemnie. No dobra, otworzę to, bo, bo już zaczęłam gadać, a nawet tego nie otworzyłam. No widzicie, Astrid się odzwyczaiła. Naprawdę nie pamiętam, kiedy był ostatni przegląd magazynu. Chyba to było Star Wars? Z Obi-Wanem? Możliwe? No dobra, więc mamy nasz prezent. Już dawno się nie pobrałam z tymi prezencikami u mnie w pudełkach. No tak. Nie, nie tęskniłam za tym ani trochę. W każdym razie mamy tutaj Arona. Ostateczna bitwa. Część jeden z dwóch, nie wiem, o co chodzi. W każdym razie z Ninjago też była ostateczna bitwa i potem Chima miało tą serię wyprzeć, ale coś im nie wyszło i teraz który jest sezon Ninjago? jedenasty? dwunasty? Hmm. No dobra. Eee, no okej, jedziemy dalej przecież. Henry Danger. To jest Henryk. Niebezpieczny Henryk to się nazywa chyba. Zaczęłam oglądać Nickelodeon w ogóle <laughs> i coś tam się obiło o uszy. Eee, dalej mamy spis treści. Aktualnie leci mój serial, więc się streszczam. E, dalej mamy naszą Macy, tutaj mamy reklamę e, gry, w którą grałam swoją drogą i bardzo fajna jest. Nie wiem, czy jeszcze jest dostępna, ale była bardzo fajna. E, tutaj mamy właśnie instrukcję do Macy oraz komiks.
Dalej mamy reklamę magazynu Scooby-Doo oraz znowu komiks. Tutaj mamy jakieś labirynty, ja nie wiem, o co chodzi. Tutaj znowu jakieś zagadki, tutaj mamy spis tarcz. Dalej mamy Monstroxa kontra Merloka. Plakat. Dalej mamy znowu te tarcze, tutaj mamy e, reklamę Cartoon Network, tutaj mamy e, jakiś zestaw. Dalej mamy znowu komiks. Dalej znowu jakieś zagadki, tutaj mamy reklamę magazynu Ben ten i tak będą magazyny Ben ten, ponieważ e, mam, mam ich tam trochę, nie wiem, może z dwa, bo na, na pewno jest jeden, a nie wiem ile dokładnie. W ogóle dzisiaj mi się śniło, że kupowałam jakiś stary magazyn Ben tena, gdzie było pełno gadżetów pod tytułem Omnitrix, czyli jakieś tam bransolety, jakieś tam wisiorki, jakiś portfel nowy w ogóle. Ja nie wiem, ale może po prostu mi się marzy coś takiego. Dalej mamy prace konkursowe oraz po prostu konkurs, nagrody konkursowe i znowu reklamy Nickelodeon, tym razem Wiki R P M. No i tyle. Dalej mamy Van Bitera, z którym była jakaś akcja chyba. On, on miał być dwudziestego pierwszego grudnia, a chyba był w styczniu albo coś tam, nie wiem, nie pamiętam, ale coś z nim było nie tak. E, w każdym razie mamy to. Tutaj mamy reklamę magazynu City. I czy ja już to recenzowałam? Możliwe, że tak. No i dobrze. <laughs> Okej. No i to było dostępne dwudziestego pierwszego grudnia niby. Tutaj jeszcze mamy reklamę Ninjago z Samurai Mix, w sensie z Pixel. No i fajnie. No i dobra, skoro magazyn mamy już za sobą, to przechodzimy do naszego prezentu. Ok, a więc tak wygląda nasza saszetka. Mamy tutaj logo LEGO NEXO Knights, limitowana edycja, Macy w klockowej postaci, Macy w kreskówkowej postaci. Tutaj mamy podpis. Z tyłu mamy klocek w skali jeden do jeden i informacje, ostrzeżenia. <laughs> Media Serwis Zawada, jak zawsze. Komponenty wykonano w dwa tysiące osiemnastym, boże, było dwa lata temu, rozumiecie to? Oj, Astrid Tyleniu. W Danii, w Meksyku, na Węgrzech, Chinach oraz Czechach. No i dobra. Otwieramy.
W sumie mogłabym zrobić taki wielki haul tych magazynów. Ale komu się chce. <clears throat> W sensie, nie no, jak, jak chcecie, to mogę zrobić. Bo haule, haule wiem, że lubicie. No dobra. Myślę, że nie ma tutaj ciekawszych elementów. Mamy ten stożek taki, jako taki ciekawy. No dobra, więc ja ją złożę i widzimy się za chwilę. Okej, a więc tak wygląda złożona już figurka i jej broń, która jest za duża, jak to w Lego bywa. W każdym razie, zanim przejdziemy do omawiania tej figurki, to fun fact. Otóż Macy jest bardzo podobna do postaci z Overwatch, czyli Brigitte. No i obie posługują się czymś podobnym do tego. No i obom tym paniom podkładała głos ta sama aktorka i w serialu NEXO Knights do Macy oraz do niedawna w grze Overwatch do Brigitte Lindholm, więc jest to po prostu niesamowite. <laughs> No i chciałam się z wami tym podzielić, bo to jest naprawdę dziwne. W każdym razie może zacznijmy od tej broni, która jest wielka, jest złoto-pomarańczowa, no i ewidentnie za duża dla minifigurki Lego. W każdym razie jest zrobiona to dosyć ciekawie, ale do właśnie do figurki jest ona po prostu za duża. Ale wygląda w sumie ładnie. Jeśli chodzi o figurkę, to Macy ma takie czerwonawe, długie włosy związane w kucyk, które bardzo mi się podobają. W serialu miała je jakby związane inaczej, trochę wyżej i nie podobało mi się to zbytnio, a te właśnie wyglądają dobrze, więc na plus. Tak wygląda jej pierwsza twarz, jest ona uśmiechnięta, tak właściwie to bardziej zadziornie. Z tyłu jest trochę ubrudzona i już jest widać, że po jakiejś walce i za uśmiechnięta i za szczęśliwa tutaj nie jest. W każdym razie tak wygląda jej tors i jej strój jest zrobiony przegenialnie, bardzo mi się podoba i ogólnie stroje z NEXO Knights są takie Wiecie, z przytupem e, robione. Mamy tutaj herb e, smoka, tutaj mamy jakieś wiązki e, świetlne, ogólnie to zbroja. Tutaj mamy e, złote rękawice i ogólnie wygląda to świetnie. Na nogach również mamy złotą zbroję, tutaj mamy nakolenniki, buty. Od tyłu mamy resztę tej zbroi. I tak, figurka mi się bardzo podoba. Włosy mi się podobają, że nie są takie dziwne jak w przypadku właśnie serialowej Macy. No i jedyne, co mi się nie podoba w tym prezencie, to jest ta broń, która jest po prostu ewidentnie za duża. No ale Lego w tym punkcie raczej się nie zmieni. A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie wiem, jak Wam się podoba powrót do magazynów. W każdym razie ja się cieszę, że w końcu mogłam otworzyć ten magazyn, ponieważ tak, jest to mój ewidentnie ulubiony z NEXO Knights. No i cieszę się, że mam w swojej kolekcji e, taką ładną figurkę Macy. W każdym razie, tak jak już mówiłam, mam nadzieję, że Wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!